Nie ma tak e, pięknie e, łączącego literaturę, e, żywą przyrodę, fantastycznych ludzi festiwalu. Zapraszam wszystkich na Festiwal Gór Literatury.
To nie jest żadna hala, w której są stoiska z książkami, tylko, tylko rzecz, która dzieje się w tak wspaniałych miejscach jak na przykład to i, i wychodzi w plener, wychodzi do ludzi, wychodzi w miasto i to jest fantastyczne.
To jest też spotkanie, wejście w ten krajobraz, ponieważ co roku jest, jest wycieczka, którą, którą wszyscy bardzo lubimy, bo to jest możliwość, żeby wreszcie, żeby tutaj pochodzić, żeby poczuć, poczuć to miejsce. Także spotkanie z, z krajobrazem, z organizatorami, z publicznością i z artystami, z którymi się rozmawia bardzo poważnie w tych okolicznościach właśnie tego krajobrazu. I te rozmowy są, są właściwie niesłychanie inspirujące, są dialogiem między sobą, pomiędzy spotkaniami. Myślę, że rozmawia się tutaj o najbardziej poważnych sprawach, najważniejszych w dzisiejszym świecie i potrzebujemy właśnie takich poważnych rozmów.
Ja na te tereny przyjeżdżam od trzydziestu lat. Mieszkałem kiedyś w Czechosłowacji, w Czechach, przyjeżdżałem z tamtej strony, dzisiaj z tej. I przyjeżdżam też jako, jako czytelnik. Za każdym razem się głęboko wsłuchuję w spotkania z autorami i kupuję książki. I do tego samego Państwa zachęcam. Po prostu do czytania książek.
Do zobaczenia!
To jest tak, wierzę w to, że filmów nie ma, a literatura jest. E, I z takiej totalnej zazdrości e, w pewnym sensie wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej prawidłowy odruch, jaki jest, to jest właśnie pokazywać filmy na festiwalu e, literackim. To mi się wydaje jakieś takie e, uspójnione w przeciwieństwie do tego, żeby robić festiwale filmowe. E, to jest pierwsza rzecz, a po druga, druga taka jakaś ważna rzecz jest taka, że mam e, wrażenie, że na festiwalach filmowych bardzo dużo ludzi mnie pyta, e, o czym był to film albo co to jest. Ja w ogóle też nie lubię o filmach rozmawiać, tylko mam wrażenie, że właśnie o kinie i paradoksalnie na festiwalu literatury rozmawia się więcej o, o kinie niż o filmie, bo się nie rozmawia o narzędziach, tylko się rozmawia raczej, nie rozmawia się o grabiach, tylko o ogrodzie. I na festiwalu literackim dużo ludzi mi mówi właśnie, co oni myślą o filmie. Czyli jak gdyby mi opowiadają osoby, więc to są takie bliższe spotkania. To są spotkania bliskiego stopnia, nie jak to się nazywało, trzeciego stopnia?
Trzecie, bliskie spotkania trzeciego stopnia.
Bliskie spotkania trzeciego stopnia, to raczej tutaj. Tym bardziej, że tutaj jak gdyby w Nowej Rudzie słyszałam, że strasznie uran tutaj emituje. I to coś w tym jest, bo ona, rudzka ziemia obrodziła jakąś nieprawdopodobną ilość zdolnych ludzi. Także ja tu bardzo lubię być i <clears throat> muszę zrobić trzeci film szybko, bo mnie nie zaproszą.